Panie Jezu Chryste, pragniemy iść śladami Twojej zbawczej męki.
Mój ludu, którym ci uczynił, czy mem zasmucił, albo czym zawinił.
Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Na drodze Cię Jezus spotykam i krzyża ciężkiego dotykam, więc pójdę za Tobą cichutko, ulżyć choć trochę Twym smutkom.
Stacja jedenasta. Pan Jezus do krzyża przybity. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Bo chcąc naprawdę wierzyć w Ciebie, Boże, musimy zostać artystami wiary.
Która nas z grzechów obmyła.